Witam was wszystkich bardzo serdecznie jak zwykle. Dzisiaj będzie unboxing routera. Takiego fajnego, ładnego, ślicznego routera. Czy on jest w coś zapakowany? Oczywiście. Wyjmujemy to. I to jest ten router. To jest ten router. To jest ten śliczny, piękny router. To jest ten śliczny, piękny router. A jakiej to firmy może powiem? Tak jak to zwykle robię. Ubiquiti. Coś w tym rodzaju. UniFi to jest router. Metalowy, bardzo ładny. To jest ładowarka do tego routera. Po co routerowi ładowarka? Nie wiem sam. Ja sam mam router w domu i on nie ma żadnego takiego kabla z taką, o, z takim wielkim, z taką wielką ładowarką. Po co taka wielka ładowarka? No wiem, ładowarka jest potrzebna, ale taka wielka? To sobie tak schowamy. Myślę, że tak zadziała, a jednak nie. Bo to są te wsuwki. O, już. Jeden unboxing mamy z głowy. Drugi unboxing to jest to. To jest już trochę trudniejsze, bo będzie dołączona razem recenzja. Co to? To jest chyba karta graficzna. Nie, karta sieciowa. No proszę. I w tym tekturowym pudełeczku, które było tutaj w środku, jest karta sieciowa. Tak ona wygląda. Oto mapa karty sieciowej. Tutaj. Nie, nie będzie mapy jednak tej karty. No dobra. To jest taka metalowa część. Wsuwa się ją do komputera tą kartę. Jest zajebiście.
No dobra, ale zajebiście tylko w Windowsie XP 7 2000 7 już nie. Ale nie mówię o tym, że to jest właśnie w Windowsie 7. W Windows 7 można bezprzewodowo pięknie połączyć się z Wi-Fi, a w Windowsie 2000 to jest zajebiście i fajnie. No to cześć.